Siemanko wszystkim, ja jestem Zuza i, i witam was w kolejnym odcinku razem z Kati.
Hello. Tam.
No, jaką mapę bierzemy?
No klasyk, klasyk, dobry klasyk. Klasyk najlepszy, tylko nie w
Nie wiem, czy ją... Nie wiem, czy ją słychać, ale to jest ze mną z Kati.
Hello.
Yy, Kati, jak będziesz miała, to, to ja będę wkurzona. Jest!
Szukacie razem z Katusią.
No nie! Czemu z nią?
Tak.
A czemu z nią?
Nie.
Dawno filmiku nie było, więc zostawcie tego subika, co?
No nie, najgorzej. Już, ja już przegrałam.
Zostawilibyście...
Kurczę.
Zostawilibyście tego subika, co? No.
No i lajka oczywiście, żeby, żeby lepiej się nagrywało filmiki w ogóle.
Lol, mi się coś tu zlagowało.
No ma lajka nawet.
Widzowie to widzą. Lol.
Daję lajka, zostać.
Ej, co to? Testuję nową aplikację i ona jest całkiem spoko.
Spoko.
No, nie jest taka zła.
Coś się nie wydaje, że ona jest spoko raczej.
Jak jedna tamta aplikacja, co miałam, to ona mi dała radę nagrać ten. Ona mi i nagrała się jakby, jak to powiedzieć, ym, jak, pomóż mi lepiej, yy, ten, nagrał, dało mi nagrać czternaście minut. Among Usa chyba.
Aha, a ja mogę nagrywać swoją listę.
Ja tak ciągle patrzę.
Okej, dobra, to ci tak, już ci pomagam.
No.
Y, Ktoś jest tarczą X D w sali, y, znaczy w tej początkowej sali. Znajdziesz go na stówę.
Nie widzisz niestety mojego ekranu, bo jesteś z laptopa.
Tam gdzie się re respicie. Tam gdzie się respicie Lady Kicia.
Ja nie wiem, gdzie się...
Tak, tutaj. No, tak.
A tu! No!
Tak. Jezu, nie to, nie goń za tym.
Tu?
Tu, tak, tutaj. Zobacz, tarcza jest przy tym białym.
O! No nie trafiłam go!
Ucieka ci Lady Kicia. No nie, ten typek mnie zdradzi.
Ktoś jest villagerem.
Dawaj tą tarczę.
Nie wiem, gdzie ona jest.
Tutaj. Jezu, przy tym domu jest. Przy tych ludkach.
Tu gdzieś?
Przy domu.
Jestem w to słaba.
No przy domu. Nie przy domu.
Tu gdzieś?
Dom. Przed drzwiami domu jakby.
Tymi co jestem?
Nie.
Tego? O!
Tak.
Jest! Wreszcie.
Typek zabrał.
O, serduszko! Jest.
Ej, co? Lady Kicia ma koteła? Nie, to z pieseł. Skąd?
To nie ja chyba. Co tam się dzieje?
Nic. Dwóch seekerów i dwóch hiderów.
Ogólnie nagrywam. Teraz.
Ok.
Druga część. Lol.
Part two.
O, dobrze mówisz. Mi się tak... Ja mam tak ochotę nagrywać, że to jest hit. Hit hitowy. Co ty robisz?
Hmm?
Co ty robisz?
Mła?
Tak. This, this is you.
Wiem.
Lol. Hop. Ja tutaj parkura robię i końce zbieram. Nie wszystkie zebrałam. A żyrafka gdzie jest? Żyrawka.
To, żyrawka?
No.
No, poczekaj. Ui. Wygrałam, bo się ruszałam.
Lol. No. Także no, nagrywam. Nagrywa się, nagrywa się chyba.
Nie wiem.
Nie, bo to jest bez sensu ta aplikacja trochę.
X D ja mam sama w moim telefonie jest nagrywanie ekranu. Ja to sobie później w, jed- w jeden kawałek wszystko skręcam.
Ja też. Też tak zrobię. Być może.
I to będzie jeden film.
A to y, Tom Capscut? Coś takiego, coś co mi...
Hmm?
C, A, P...
No to właśnie w tym to robię.
Co?
No to właśnie w tym to robię.
A ty mi to poleciłaś, czy Roxana?
No tak, nie?
Okej, dobra. A, bo ty mi pomagałaś wtedy to. Christmas!
Hmm?
Tak.
Ja to złączę w jeden odcinek, nie?